Halo, halo, cześć, dzień dobry. Dzisiaj chcę wam pokazać kontrakty cienia. Jak dany kontrakt wykonać i tak dalej. Tak, wiem. Jest mnóstwo nas, którzy wiedzą, jak to zrobić. Wiedzą, jak dany kontrakt wypełnić bez powtarzania. Ale nie oszukujmy się. Są między nami ludzie, którzy po prostu nie ogarniają gier komputerowych tak dobrze jak my. I ten właśnie oto poradnik, mam nadzieję, że po prostu im to pomoże. Skleciłem to zdanie bardzo fajnie. No dobra, mniejsza o to. Mamy tak, zmora rozumu, wykradnij nieśmiertelnym artefakt. Spotkaj się z alchemiczką, wytwórz zmorę rozumu, przeprowadź napad. Dobra, zatwierdzamy. I co my tu mamy? Dobra, etap pierwszy, alchemiczka. Nawiguj. Żółci bagno. Dobra, gdzie jest mój pad? Udajemy się do tej naszej kochanej alchemiczki. Gadamy z nią. Czy wszystko gotowe? Bla, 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 bla. Dobra, listę mamy. Oczy żabiego demona, dwie skóry i chtydów. No okej, to lecimy po to. Po te wyznaczone składniki. Mam nadzieję, że to pójdzie raz, dwa. Nie będzie trzeba co chwilę powtarzać. Może coś tu jest pobliskie, jakieś... Może są tu jakieś bliskie potwory. No właśnie, o tym właśnie mówię. No nic, na razie tu co po niektórzy przeszkadzają, ale to nic. Dobra. O, tu jest żabi demon. Jedno i drugie oczko. Czy jeszcze dwa oczka zostały? Jeszcze skóry. Przy okazji jeszcze potworna esencja. No nie jest, to pójdziemy dalej przed siebie. Może tutaj będzie coś więcej tych potworów. Dobra. Jedno oczko, drugie. No i co mamy teraz? Dwie te skórki, tak? Tu widzę, że coś jest. No i przy okazji elita zaczepiona. Byłem pierwszy, ha, ha, ha. Spoko. Dobra. Już składniki mamy. Lecimy z powrotem do alchemiczki. Dobra. Masz wszystko, tak? Proszę dostarczyć. Myszką szybciej to zrobię niż na padzie. Dobra, tu i tu. Dostarczono, dostarczono, dobra. No i gdzie teraz? Mamy przemknąć do palisady, ale to ja bym chciał po prostu przeteleportować się w to oto miejsce.
<clears throat> No dobra, no to lecimy. Po drodze potwory oczywiście omijam, bo nie ma potrzeby ich atakować. No, może jakby się jakaś taka elitka legendarna trafiła, to byłoby super. Jest przy okazji jeszcze jakaś taka... No to może przy okazji ją też właśnie... O, lo, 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 lo. Trochę was za dużo tu jest. Trudno się mówi, żyje się dalej. No nie fajnie mnie wzięli. Wow, wow, wow. Trochę was tu przybyło. Czy te promienie muszą nawigować? Nie chciałbym tego. Proszę to zmienić. Jeju. Jak na złość. Trochę tych elit tu jest, dlatego trzeba ich troszeczkę ubić. Opiekun grogu, super. No, szybciej. Dobra, zdech. Dobra, pyłek zebrany i tak dalej. I lecimy do naszej alchemiczki. <clears throat> Gdy tu już tam dotrzemy, to będzie teraz ważna taka sprawa. Jeżeli jesteśmy nekromantą, <clears throat> wyłączamy wszelkie miniony. Ogólnie jeżeli gracie postacią, która przywołuje sobie miniony na stałe, to sobie po prostu to wyłączamy. Nie jest nam to teraz potrzebne. Ze względu na to, że miniony agrują niepotrzebnie strażników. Dobra, i tutaj mamy zmora rozumu, tak? Mamy strażników, ten czerwony okrąg omijamy, bo inaczej będziemy musieli na nowo powtarzać zadanie. I nas zauważą. Omijamy to. I ładujemy. Dobra. Ci zostali zdezorientowani, lecimy dalej. No i tu mamy kolejnych. Przemykamy się delikatnie, nie zwracając na siebie jakiejkolwiek uwagi. Dobra, ja sobie może tu od razu zmienię na minionów. Tych moich. Nie to, to bym chciał. Tomek tu, dziękuję. W czym mogę pomóc? Zaprowadź mnie do artefaktu. Dobra.
Już? No to jesteśmy. Bierzemy artefakt. No i tutaj będziemy musieli jakąś taką, można powiedzieć, wzmocnionego strażnika pokonać. Ja sobie przywołuję tutaj minionków. Wow, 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 panie. Dobra. No i to byłoby na tyle. Udajemy się do alchemiczki. I wychodzimy z podziemi. Tak. A, myślałem, że się przeteleportuję. Jednak się nie udało. No, chciałbym wrócić do barmana, dobra? No okej. No to lecimy do naszego barmana po nagrodę i tym oto sposobem będziemy kończyć zadanie. Dobra, tak, wypełniamy kontrakt, myk. No i wykonaliśmy zadanie. Ci, którzy w większości nie umieli, to udało im. To mam nadzieję, że mi się teraz uda. Dobra, także na razie, pa pa.